Siema, dzisiaj przedstawię Wam kartę Mistycznego Artysty po reworku. Samą aktualizację dotyczącą tej S P ciężko nazwać faktycznie reworkiem, ponieważ głównie zmiany w skillach dotyczą skrócenia ich odnawiania do normalnych wartości oraz znacznie przyspieszonych animacji, co sprawia, że ta karta jest już moim zdaniem grywalna. Nie powiedziałbym nawet, że jest przeładowana, jest po prostu taka, jak powinna być od powstania. Karta ta wydawała mi się z początku dość skomplikowana, a opisy wydawały się niejasne. Natomiast bawiąc się nią trochę zrozumiałem jej działanie i muszę przyznać, że sam zamysł jest ciekawy. Postaram się omawiać te umiejętności w taki sposób, aby osoby, które nie grają tą klasą lub zastanawiają się, czy nią grać, mogły łatwo odnaleźć się tutaj. Autoataki mają teraz zasięg zwiększony do dwóch pól. Fala uderzeniowa, zasięg zwiększony do dwóch pól, umiejętność ta jest teraz obszarowa na dwie kratki, a debuff obrażenia wewnętrzne ma teraz czterdzieści procent na wejście. Tysiąc kopniaków również jest teraz umiejętnością obszarową oraz zawsze doskakujemy do przeciwnika, nawet jeśli zmisujemy. Odskok. Umiejętność ta blokuje ataki skierowane w naszą stronę. Dodatkowo jeśli już zablokujemy, to otrzymujemy krótki buff oświecenie, dzięki któremu możemy wzmocnić jeden z dwóch głównych buffów na tej S P. Umiejętność ta nie, nie dostała żadnych zmian, natomiast informacja o jej działaniu przyda się w wyjaśnieniu dwóch kolejnych skilli. Absorpcja światła księżyca. Jest to buff księżyca, który zwiększa nasz poziom ataku o jeden oraz po zmianach również zyskał zwiększoną celność o poziom gracza razy dwa. Czas odnowienia został zmniejszony z dziewięćdziesięciu do dziesięciu sekund, a animacja jest tak zajebiście przyspieszona, że nawet wynalezienie koła nie było takim przełomem. I teraz wracając do poprzedniej umiejętności, jeśli wywołamy efekt oświecenie, a następnie użyjemy buff księżyca, zyskamy drugi buff, który zwiększa nasze ataki o dwadzieścia procent przez sześćdziesiąt sekund. Używając buff księżyca mamy dostęp do czterech umiejętności księżyca. Zanim jeszcze przejdę do omawiania samych umiejętności księżyca lub lotosu, to wyjaśnię działanie lasta, aby prościej było zrozumieć dalszą część. Stawianie oporu, czyli last, jest to umiejętność, za pomocą której możemy wzmocnić każdy skill księżyca lub lotosu. Każdy wywołuje inny, inny efekt, który jest opisany na samym dole białą czcionką. Wcześniej, aby wzmocnić umiejętność, musieliśmy być uderzeni.
Teraz użycie daje nam od razu możliwość wzmocnienia dowolnego skilla, a dodatkowo zyskujemy na nim sto procent odporności na efekty do czwartego poziomu oraz blokowanie obrażeń. Czas odnowienia został zwiększony z siedmiu do dwunastu sekund i jest niemożliwy do skrócenia. Przechodzimy zatem do umiejętności księżyca, a pierwszym z nich jest dziki taniec sierpowatego księżyca. Umiejętność ta ma teraz zwiększony zasięg obszaru z dwóch do czterech kratek oraz krótszy czas odnowienia o pięć sekund. Kolejnym jest cięcie sierpowatego księżyca, zasięg zwiększony z pięciu do dziewięciu kratek oraz zmniejszony cooldown do dwudziestu sekund. Jeśli użyjemy lasta, to wzmocnienie tej umiejętności zabiera przeciwnikowi siedemdziesiąt pięć many za każdy nasz poziom, więc mając dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom zabieramy prawie siedem i pół tysiąca many. Wcześniej wzmocnienie to zabierało dwadzieścia many za poziom. Następny skill to Moc Światła Księżyca. Czas odnowienia został zmniejszony z sześćdziesięciu do trzydziestu sekund oraz brak możliwości skrócenia tego czasu jest teraz za pomocą przedmiotów lub buffów. Wzmocnienie debuffa z tej umiejętności nie blokuje już poruszania się, ale zmniejsza poziom obrony o jeden i wszystkie odporności o pięć. Czas trwania debuffa został zwiększony o dwie sekundy. Ostatnim jest zaćmienie księżyca. Czas odnowienia został zmniejszony ze stu pięćdziesięciu do siedemdziesięciu sekund. Debuff znak księżyca jest teraz poziomu piątego, ale obrażenia od ciosów krytycznych zostają zmniejszone do dwudziestu pięciu procent oraz obrażenia zadawane przeciwnikowi z tym efektem są zwiększone o dwadzieścia pięć, a nie o pięćdziesiąt procent, tak jak to było wcześniej. Po wzmocnieniu debuff ten jest dwa razy silniejszy. Mistyczny artysta ma dwie formy, podobnie jak Smocza Pięść. Używając buff Gromadzenie Kwiatów zyskujemy poziom obrony zwiększony o jeden, redukcję na obrażenia krytyczne oraz celność, której przed reworkiem nie było. Po użyciu tego buffa mamy dostęp do czterech umiejętności lotosu, a wszystkie buffy księżyca zostają usunięte z naszej postaci. Ponownie przypominamy sobie o takiej umiejętności jak oświecenie i gdy użyjemy buff lotosu w czasie jego trwania, to zyskujemy dodatkowy buff otoczenie kwiatami lotosu, który redukuje doznane przez nas obrażenia o piętnaście procent oraz zwiększa wszystkie obrony o dziesięć procent. Zatem buff ten dostał lekkie zmiany, gdyż wcześniej miał pewien procent szansy na zredukowanie obrażeń. Pierwszą umiejętnością lotosu jest skok kwiatu lotosu. Zmniejszony czas odnowienia z dziewięćdziesięciu do dwudziestu sekund oraz teraz zawsze doskakujemy do przeciwnika. Następnie nasiona lotosu, czas odnowienia zmniejszony ze stu dwudziestu do trzydziestu sekund. Nasiona poruszają się dwukrotnie szybciej oraz po trafieniu wywołują krótkie zamroczenie z prawdopodobieństwem osiemdziesiąt procent, a wcześniej było to tylko osiem procent.
Pułapka lotosu, czas odnowienia zmniejszony ze stu osiemdziesięciu do trzydziestu pięciu sekund oraz przyspieszona animacja. Debuff miny kwiatów blokuje teraz możliwość atakowania, ale jest krótszy o dwie sekundy. Wzmocnienie tej umiejętności sprawia, że kwiaty po zniknięciu zadają dodatkowe sto obrażeń za każdy poziom postaci. Wcześniej było to tylko dziesięć dodatkowych obrażeń. Ostatni skill lotosu, czyli pełen rozkwit. Czas odnowienia zmniejszony z dwustu czterdziestu do siedemdziesięciu sekund. Debuff klątwa kwiatu lotosu trwa krócej, ale uniemożliwia atakowanie.